Monika Andrzejczak, dobry wieczór. To jest bardzo pogodny wieczór, jest mało chmur, nigdzie w Polsce w tej chwili nie pada, a temperatura jest bardzo różna. W tej chwili najzimniej na Suwalszczyźnie, tam zaledwie około czterech czy pięciu stopni, a najcieplej w Nowym Sączu, tam trzynaście stopni. Ale z każdą godziną temperatura będzie spadać. Spodziewamy się nawet przymrozków tej nocy. Prawdę mówiąc, przymrozki będą się pojawiać każdej kolejnej nocy aż do czwartku. Będą się zdarzać głównie na wschodzie Polski. Tej nocy minus jeden na Podlasiu i na Polesiu Lubelskim. W pozostałych regionach niewiele powyżej zera. Przy gruncie temperatura też może spadać do minus jednego, do minus dwóch. Będzie mało chmur, ale mogą się pojawiać mgły. Tych najbardziej gęstych spodziewamy się w centralnych, południowych i południowo-wschodnich regionach. A to znaczy, że wiatr będzie tej nocy słaby, umiarkowany ewentualnie w zachodnich województwach. Poranek mglisty w centrum i na południu Polski. W ciągu dnia już będzie więcej chmur, słońca nie za dużo. Deszcz najszybciej się pojawi na Pomorzu i Warmii, potem rozpada się także na Mazurach, Suwalszczyźnie, Podlasiu, Kujawach, w Wielkopolsce, na Śląsku, w południowych częściach Małopolski i Podkarpacia. Ale to nie będzie intensywny deszcz. Szczegóły w regionach. Na Pomorzu i słońce, i chmury. Deszcz ma padać głównie na wschodzie województwa. A w poniedziałek podobna sytuacja, czyli na termometrach najwyżej dziesięć jedenaście stopni, sporo chmur, ale głównie nad centralną i wschodnią Polską. Spotykamy się tuż po dwudziestej pierwszej, wtedy oprócz prognozy pogody jeszcze komunikat dla alergików. Do zobaczenia.